Łączenie małżeństw na wspólnym stanowisku pracy daje duże korzyści tak z punktu widzenia gospodarczego, jak i z punktu widzenia osobistego dla osób, które zostały wspólnie zatrudnione. Jeżeli mąż pracuje z żoną, to wówczas nauka spawania następuje w bardzo krótkim okresie czasu. Jeżeli to byli obcy ludzie, to widoczne było nieraz ukrywanie zawodu.
Udany eksperyment fabryki maszyn rolniczych w Kunowie pod Ostrowcem. Na szczególnie odpowiedzialnych stanowiskach mężczyznom przydano do pomocy ich żony.
Początkowo to mąż prawdopodobnie, bo mnie tego nie mówił, że nie był zadowolony, że z żoną będzie pracował. No ale teraz doszedł do przekonania, że mówi, że nawet lepiej teraz jak dawniej.
Wspólna praca, no to zawsze, czy to będzie w domu, czy w zakładzie, to jakoś to się układa lepiej i myślę, że to efekty jakieś daje dla zakładu i dla rodziny.
Co ja nie zrobię, to żona zrobi. Czy żona nie zrobi, to ja zrobię i to jest dużą pomocą.
Produkcja idzie teraz lepiej, a instytucja małżeństwa okazała się wcale nie tak przestarzała, jak niektórzy twierdzą.